You're my heart, you're my soul. Ale nie znam dalej, także wiesz, no.
No dalej, dawaj, improwizuj.
You're my heart, you're my soul. Idę na rynek pobawić się. Ciągnie mnie melanż bój. Nie mogę, śnieg mi pada, zimno mi jest nogi. Idę tu, idę tam. Nie przeszkadza mi, że zimno jest. Biorę to w własne ręce. No.
Wódeczka, wódeczka, wódeczka.
Mamy to!
Mamy to, kurwa!
A ma, no, miałem to!
Dalej, dalej, Miałeś!
Mam to! Mam to cały czas wszystko.
Dalej!
She's my friend.
Ja pierdolę.
A gdzie? Gdzie jest Szymon?
No to był chuj, bo to mistrz, no.
Gdzie jest Szymon? Czy go nie Okej, dobra, idzie, idzie.
Brian, słyszałeś to?
Bo też ma kapę, kurwa, taką, stary.
W chuj, a jaką śmiechawę złapał?
No widziała się.
Ja pierdolę.
On to chuj nie działa.
Dziękuję.
No nie? To tak wszyscy myślą, kurwa, nie.
Okej, Matt.
Thanks.
Wszyscy myślą, że tak nie działa, a jak pierdolnie to jest chuj.
Eee, chłopaki! Co będziecie robić?
Wypić, pierdolić?
Pierdolą.
Nie wiem, czy wiesz, Benny, nie?
No.
A jesteś brany dzisiaj pod uwagę.
Nice man.
Tylko nie spierdol tego.
Nice man. Co ja mogę powiedzieć? <laughs> Prawda? Mordę mam nie w tamburyn, jak to powiedział Rysiu z planu.
Ale mam zasady.
Ale mam zasady. Po, po pierwsze, psa się nie kopie.
To, to się możesz do...
Psa się nie kopie. Nie. Karolek.
Yes, of course, ja wola solidno.
Jezu! Ja, ja psoli moisz keine jana, jana, ja po polsku gabaryt, także wiesz.
To, to, to się możesz do Monopola po trzy czwarte.
Tak, po pół, po, po, po trzy czwartej. Czemu chłopaki są także, zgaś kamerę, bo będzie przejebane, nie? Słuchaj, prowadzimy program z kamerą wśród zwierząt.
Kaboli, ja ci wynera
Polish Edition. Wiesz, tu jest kurwa niebezpiecznie, dziewczyny stoją, palą papierosy, kurwa ma. Przejebane, przejebane. Co? Generalnie, generalnie całe szczęście, że wiesz, tutaj w Gliwicach nikt mnie nie zna, nie?
Las Park, nie? Ogród.
<laughs> Bo generalnie jakby się dowiedzieli tylko, że tam na YouTubie robię karierę, to już byłoby przejebane. I to mi się podoba w Gliwicach, że wiesz, przyjeżdżam tutaj i nikt mnie nie zna, stary. Wiesz, o co chodzi?
No.
Że o, ludzie stoją, palą papierosy, stary i kurwa, wiesz.
Wiem, wiem, bo też nie jestem stąd.
Frajerzy, dobra. Okej, posłuchaj, posłuchaj mnie teraz tak. Posłuchaj mnie, bo teraz jest akcja kurwa tego typu, że...
Ej!
Co?
Chłopaki!
Słyszeliście to?
Chodźcie posłuchać.
Uwielbiam ją. Ona tu jest!
Here we go. Here we go, ready?
Także tego.
You gotta get this, gotta get this.
O.
Akcja jest, akcja jest, akcja jest tego, że wiesz.
Co, co, co? Ono tu jest, tak?
Idę sobie przez Gliwice, nie?
Nie wierzę, kurwa, zajebałem w latarni.
No, patrzę, dwóch chłopów stoi, nie? I mówię, kurwa, puf, dwóch chłopów, bach, bach, nie? No, a że się bić nie umie, nie? Mhm, mhm, mhm. Patrz, amerykański normalnie, ty, Jankes będzie mnie się wpierdalał. To w czterdziestym dziewiątym mój dziadek razem z moim pradziadkiem szli ostro walczyć. Jak oni szli! Jak oni szli! Ja zrobię to. O fuck!
Nie ma to jak koledzy, nie? Nie spytałem się, czy coś ci jest, tylko...
Słuchaj!
<laughs>
I w czterdziestym dziewiątym
W czterdziestym dziewiątym
jak chwycił za broń, jak pokazał Niemcom, gdzie jego strony leżą, to nie!
Nie robi.
To Amerykanie o, budowali McDonaldy! I...
Spierdalaj, McDonald's.
<laughs> A, McDonald's spierdala. Tu mamy kolegę ze Stanów, także w dzisiejszym odcinku gościmy kolegę ze Stanów. To jest odcinek, w którym pokazujemy, że jednak...
Fuck the corporation.
Okej, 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 enough, enough. Wait for it, okej? Ja ci dam, ja ci dam znak, rozumiesz?
Yep. Dobrze, dobrze.
Dam ci znak. I...
O, czekaj, czekaj chwilę, chwilę.
Będziesz żygał?
Wstałem.
Możemy spawać?
Nie, na, na wszystkich, nie?
No, wszystko?
No. I posłuchaj. I w dzisiejszym odcinku pokazujemy, że Polska lubi się ze Stanami. Mimo że nie dajecie nam wiz, kurwa.
No, no.
Okej, okej, ale to już miał.
W Polsce jest najlepiej jedzenie.
To już tam, to już tam barak, barak, barak.
Masz najlepiej jedzenie w już cały świat.
O, no ja wiem, ja wiem.
Serio, serio, dokładnie. Po prostu. Jest serio najlepiej. Ej, czekajcie na wszystko. Tamtędy.
Zbawieni będą ci, którzy poznali drogę.
Drogę pokazali.
Dobry Jezu, a nasz Panie, daj nam wieczne spoczywanie.
A A komu? Szopy,
Hej pasterze, do szopy, bo tam cud, Syn Boży leży w żłobie.
Tarata,
Ta, ta, ta.
do szopy, hej pasterze! Ej, pasterze kajby są! Także,
Także tego.
także tego no. Ten.
Nie wiem, czy wiecie, wszyscy będziecie jutro na YouTubie.
Cicho, święta noc.
Master Mike.
Okej. Wszystko śpi, nawet ja i ty. Lecz kołderka lekko furga.
O, jak ja to przyszedłem.
Gdzieś mnie ciągnie, lecz nie wiem gdzie.
Ja zajebałem latarnię.
Ja w schody się wyjebałem.
Wszystko seksem skończy się. Wszystko seksem skończy się. Na ziemi śnieg. Na dachu śnieg. Nie mam rymu. Kurwa jeb. Lecz na szybko coś wymyślę. Chwilę przerwę, chwilę wzdychnę. Ale będzie hit! Z tego będzie hit.
Ale jak to wyciągnął, kurwa, ładnie.
Widziałeś to? To jest, kurwa, ale to jest... Jak chcesz, to potrafisz. Dobra.
Jesteś mistrzem dzisiejszej ceremonii.
No kurwa, ja zawsze byłem mistrzem, tylko nikt tego nie doceniał. Dobra, już nie nagrywaj, bo ten filmik będzie nudny, jak będziesz dziesięć minut nagrywał.
No nie wiem.
Znaczy, dla mnie będzie nudny, bo ja nie mam zamiaru go oglądać jutro, nie? O, o.
A ja mam, a ja mam. Tak, wasza rejestracja też będzie.
Tak.
Juhu.
Będziecie kurwy na policji. Takie przepisową jazdę, nie?
No.
Ale w życiu właśnie tak jest, że albo się jara raz na wozie, raz pod wozem, kurwa.
Patrz, a one cały czas rozmawiają. No.
E, najgorzej, że ja to będę jutro słuchał.
I, i popatrz, jaka jest kobieca logika.
Sama się pierdol.
Tyle, ci, tyle ciepłego się da, tyle ci... Ej! Co? Hej, hej, tu hej, bej!
Highway to hell.
Oni chcą chlać chyba.
Muszę iść za tobą.
Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, hej, stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. Hej, o hej, hej, wódeczka, gdzie?
Podziała się wódeczka!
Dawaj na halbę! Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy. Ale gdzie ta kozacka strawa?
Ale gdzie?
Gdzie kozaki? Gdzie oni są?
Gdzie oni są?
Ale powiem, napój ten z butelnicy szklanej niechaj stanie się ciałem Bożym.
Gwiazdę, gwiazdę rób! Powiadam wam!
Albowiem to ja spożywać ciało Boże z tej butelczyny będę. Jeżeli dobra dusza
Najgorszy, najgorszy.
z drogi zeszła, wrócić na nią może.
E, masz siwe włosy, Benny.
Spoko.
Lecz pokutę ciężką zaznać musi.
Te grube, ale drinka i to, co?
Jutro na YouTubie będzie.
Zajebiście, o to mi chodzi.
Trzy łyki na dwa grzechy wystarczy.
Tylko kolegom w Stanach pokażę.
No to, a ty masz osiem grzechów. Do domu nie wrócił.
Ja jestem kurwa grzeszny jak chuj, ale wiesz.
Ja też, ja też. <laughs> Polska, kocham cię, wiesz?
Generalnie przy... Moje grzechy wciągam nosem, nie?
Trzeba pić. Zdróweczko za Polskę.
I kocham to w takich ludziach.
Proszę?
Kocham to w takich ludziach.
No oczywiście, no. Mieszkam w Stanach, ale przecież jednak w Polsce i mam... Jak w ogóle Polskę kocham. Zawsze za Polską, jebać Amerykę. Jak chodzi?
Teraz to masz na filmie, nie wiem, czy wiesz, że jesteś mi to winny.
To zajebiste. I show my friends in America that I love my country. Fuck U S A. Love you, Poland. Cheers for you.
Tym bardziej dla ciebie.
Dziękuję. Hey.
Ze mną jeszcze raz ostatni raz.
Hey.
Niech skończy się ten bal nadziei.
Peace. Who's next? You're next, and then you pick.
Who's next?
You pick.
Kurwa, nie są przejebani.
You got the bottle, you get to pick.
Ten bal. Ta, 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 ra, ta, ta. Ta, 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 ta.
Ostatni weekend w Polsce.
I love it. This is the best weekend I had in a while.
So you're next.
See all my friends in Poland drinking.
You're next, bitch.
<laughs> This guy's already drunk. Call me a bitch. Can't do shit.
Dama, czemu robisz wiochę?
Nie robię wiochy.
Nagrywasz wszystko,
He's
No
kurwa.
showing.
dobrze, no ja.
No, he's showing the live in Poland. This is documentary.
O, o właśnie.
Documentary on Poland's life. How people our age have a good time. Um, people in there.
Jesteś w Polsce, kurwa!
Tu się pije, to pij.
Mów po polsku! Jesteś w Polsce do chuja!
Nie, on mówi to dla całego świata. On mówi to dla całego świata.
Ale pierdolę cały świat, jesteś w Polsce, kurwa, mów po polsku!
Uważaj.
Ale to dla kolegów w Stanach też musi być swój języków.
Ale to niech się te kurwy w Stanach uczą po polsku! Nie będziesz gadał w Polsce do tych ciulów po angielsku!
But, ale Polska nie jest taka duża jak Stany w sumie, no to...
Ale mnie to jebie!
Mnie też to jebie!
Ale nie, nie wiem, czy wiesz, że w siedemnastym wieku było tak, że polskiego języka uczył się cały świat.
No bo było to w końcu Polska, Ukraina.
Bo to było... Nie.
To, to niby to było...
Nie, bo Polska była od morza do morza. Od Morza Bałtyckiego do Morza Śródziemnego.
No nie duże właśnie kingdom, no.
No.
To, to, to się, to się...
Największe państwo w Europie wtedy było.
Tak, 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 tak.
I miał najlepsze, najlepsze warunki do tego, żeby zostać kurwa, tak.
Myśmy mieli husarów. Nikt nie miał husarów.
No nikt nie miał.
Polskich husarów. To mi się podoba. Na przykład teraz to kurwa używałem bomby atomowe, Stany pojebane.
No.
Nie muszą, jak ma się kurwa husarów.
Nam weselmy się,
A tutaj masz kurwa polską
No.
weselmy się i radujmy się nim, i radujmy się nim razem.
imprezę. Zdróweczko.
Oto jest dzień, który dał nam Pan.
Weselmy się i radujmy się z nim.
Radujmy się!
Oto jest dzień, oto jest dzień, który dał Pan.
No!
Jak Dawid, jak Dawid.
Oj, tak jesteś na YouTubie.
Godzin truchle, a tam ciągle nie ma ciebie. Ja gorący pościel mokra. Dalej nie będę mówił, bo to wiesz, kurwa, to kolenda jest, kurwa, wiesz.
Nie pij, nie pij więcej.
No to gadaj, gadaj, żygaj, żygaj, hopie.
Wódka z nami tutaj stoi, ja wypiję, choć nie boli.
Wódko ma, wódko ma.
Wódko ma, wódko ma, cóż bez ciebie sobie w życiu radę da. Jesteś piękna, przeźroczysta, a na imię tobie czysta. Ze czterdzieści procent miałaś, no nie, bo to nie tak, ale dobra. No. I uwaga. I teraz. Jak leciało to sto bombowców do odrzutowców?
Jesteś dobra, idziemy na imprezę.
Czy coś?
Nie no, nie?
Ona tu jest!
Nie, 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 nie.
Dobrze to wie, że porwę ją.
Kurwa nie, nie, nie.
Jesteś szalony?
To ja już wolę Górnik Zabrze, nie?
El ma świat.
Albo nie.
Może...
O!
Co, co, co?
Górnik Zabrze, ole!
Ej, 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 ej!
Nie, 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 nie. Nie, to jest broń Boże.
Więc dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów świat, przed telewizor dziś zapraszam was. Zwalcie konia i usiądźcie.
Gaz, odkrę... Gaz odkręćcie i usiądźcie.
No. A poczekaj. O, wiem co, wiem co.
El ma świat! No o to mi chodziło! El ma świat!
Elmo kocha rybkę i kredkę też. Yy, tak, fish, tu masz fish. Krupnik. A nie, krupnik to nie ryba.
No to trudno, będziesz jadła krótkiej.
Fuj, coś czego nie lubię, nie?
Czekaj. Czego ten?
No mam. Ej, stop, stop, stop.
Też, ale...
Ile już to trwa? U ciebie?
Eee, piętnaście minut.
Taka ukraińska fajna
Całą drogę.
No.
Yeah, he tries to speak English and Polish in the same time, yeah? Yeah, and it's like a... Fuck you, man. What the fuck? Why you, why you camera me?
Why you videotaping me? I'm about to be on M B C, cause I'm rapping up in Poland when it's snowing, don't you see? Like Detroit where I'm from, where the guns be banging home. Got the New York kicking with the O C. Smoking a lot of trees, but it means nothing to me, cause I've been alive for many years, I know where I need to be. Here up in here, it's hard up in here, cause the government got them oppressed and they don't really hear, cause I'm out in the streets trying to prove and there ain't nothing like what they're about to be, cause oh,
more, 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 more.
oh you
coming worldwide, West Coast, blinking like we know ghosts, and we never seen nothing like the at the G's hunting. Oh.
Fuck school, nigga, I'ma be a dope dealer. I'ma be a killer, yeah, urban gorilla. I'ma start skrilla, yeah, buy me a villa. I will find job to my Auntie Priscilla. I don't give a fuck that she looks like Thriller.
Stara oma zapierdala drogą.
Yo, she looks like Thriller. <laughs> Hello, girl. I don't give a fuck that she looks like
Ej, Krzysiu!
Krzysiek, Ej, to może wróć do nas, dobra?
bo ci pierdolnę w ryj zaraz.
Ej! E, e, kurwa.
Oni poszli tam.
Ej, ustawialiście się z kimś?
Ej.
Ej, yo!
E, wszystko jest nagrane, wszystko mamy.
bo, Bo Szymon, bo Szymon został tam, wiesz, na linii nagrania.
Ta, ta, no ja zostałem właśnie, ja... Przepraszam, ja wiem, że już mi się, ej...
Jesteś w H D, nie?
Powiem ci tak, ej, jak, ej, jak bardzo cię lubię, tak bardzo ci powiem, że to, wkur... to świat jest wkurwiający.
Wiem, nie umiem go wy wyłączyć.
siedemset
Krzychu, Krzychu, a jeżeli tak się wydzierasz, to świat
Ziomek! no. No wiem, że jestem pijany, mogę być pijany.
Pamiętasz o tym, pamiętasz o tym dzisiaj rozmawialiśmy?
Nie. Right. It's a war. Right here. No, no. Yellow sign. Right here. Right here. No, no, no. Yellow sign. Yellow sign.
There's a tree.
You can do it right there.
Uwaga.
Ja sobie jebnę w Bustera. Mam nadzieję.
Ja też. O, niedaleko.
Niedaleko pada śmieszna dwa cztery.
O, trzymaj.
Nie, mi się ręka rozjedzie.
Ja go jebnę.
Ja go jebnę.
Jezus niech będzie moją tarczą. Tarczą moją będzie Jezus. I nigdy nie przelęknę się zła, który na tym świecie istnieje.
Ej, chodźmy w ogóle, ej.
Bo to Jezus tarczą moją i miłością moją.
Chodźcie.
Jezus ochraniać mnie będzie na złe i dobre. Ale bowiem napisane jest w piśmie, że tylko ten kurwa będzie karany, co karać sam musi. A ty się za mną nie chroń, bo Jezus tylko mnie ochrania, a ciebie już nie, kurwa, cwaniaczku. Trzeba było dać na kurwa ofiarę, a nie teraz kami. Dobra, spierdalamy!
Bo jakby jeszcze...
Nie, kurwa.
Archiwum jak chuj, nie? Archiwum jak chuj. Gorzej jak X. O! Są ufole!
O kurwa! Ej, twoje zdrowie.
Lepiej moje niż twoje.
Dokładnie.
Mm. Żartowałem.
<laughs> Że ja się zajebiście czuję.
Ale teraz ty się musisz napić.
Oczywiście, na twoje zdrowie teraz.
Znowu?
Powiedziałeś moje zdrowie?
Nie.
Ja swoje zdrowie.
No, oczywiście.
Tak jest. Z nowymi kolegami zawsze. Fajnie, że dzisiaj się poznaliśmy.
Cieszę się też bardzo.
Mhm. Zawsze lubię poznawać nowe osoby.
Ja też. Może mniej, ale wartościowe osoby lubię zawsze, nie?
A czemu mniej? Właśnie, tak, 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 tak. Dobre słowa.
Mniej wartościowe nie pamiętam w ogóle.
No ja, tak, ja mam to samo. Ja rozmawiam z osobami i później jak z nią rozmawiam powiedzmy tam dwadzieścia trzydzieści minut i po prostu dobrze się rozmawia, wtedy po prostu się osobę zapamięta te imię, no nie?
No.
A reszta no to po prostu...
Daman, zapamiętajcie.
Daman, oczywiście, ja się pamiętam.
To jeszcze będzie kiedyś wiele warte.
Daman.
W ogóle jest.
Zdrówko. Czekaj, pijemy!
Co jest?
Pi pijemy!
W ogóle dzięki, że dba o mnie moja kobieta. Dana, no ja wiem. No, dzięki.
Winner!
Here's the winner. Here's the man.
Mm. Ej, nie świeć mi w oczy, pogrzało cię.
Nie, to jest wszystko dokumentowane, nie? Film dokumentalny, jak się żyje w Polsce. Tu się pije! Dzień dobry, dokumentujemy film, jak się żyje w Polsce. Tu się pije, prawda?
Dobrze, dobrze.
Szymucha! Szymucha! Zdrastwuj ty! Mój kamrat! Kaj ty idziesz?
Kurwa, szukam go gdzieś wpierdolić. <laughs> Nie, nie wiem czemu, no poważnie.
Pierdolisz, poważnie?
No, no tak, no.
Już? To już?
A kiedy? A powinno być później?
No kurwa, w chuj!
Tak?
Po alkoholu w chuj!
Widzisz, to i już mówię, nie piłem, więc troszeczkę wcześniej chyba powinien działać alkohol niż później, tak? I ja już ci mówię, dlatego, dlaczego nie chciałem wziąć drugiej. Bo to już chyba świadczy o... No ale nie, no kurwa.
No to... Patrz, ile tam ludzi łazi i patrz, jak śnieżkami napierdalają. Masz brzydki dzwonek.
Halo. Eee, jestem na rynku przed magnesem, stary. Dosłownie. A czy będziemy za ile?
Za chwilę.
Okej, dobra, czekam na was. Ale bądźcie pod magnesem, pod magnesem za pięć minut, okej? Na razie.